Byłem na zakupach, mam tu parę fantów kupionych do komputera dla mojej córeczki kochanej do streamowania. No bo dziewczyna się już męczy na starym Ryzenie, to wrzucimy jej coś lepszego. O. Generalnie miałem spory dylemat, z czego złożyć komputer do streamowania. No bo tak co do zasady, no to komputer do streamowania, no to komputer tak naprawdę do grania. Ale problem w tym, że Ryzen 7 9800 X3D jest takim no typowo gamingowym procesorem, a tutaj by się przydało coś z zapasem mocy, bo ja wiem, że Wiku no to raczej tak średnio się interesuje optymalizacją sprzętu i po <laughs> prostu wiem, że tych wątków przydałoby się jej więcej. Napisałem do Piotrka Liptona, mówię, weź dorać i dziewiątkę brać 14 generacji, czy brać tego Ryzena, czy brać właśnie Ryzena 7 9800 X3D. Piotrek napisał, że ciężki wybór, ciężka sprawa, no i ciężki wybór, ciężka sprawa, więc podjąłem męską decyzję. Wpadł Ryzen 9 7950 X3D, bo jeżeli chodzi o wyniki wydajności, no właśnie, przy karcie graficzną, którą <laughs> posiada Wiku, to nie będzie różnicy, a z całą pewnością te parę rdzeni więcej się jej przyda. Wiku będzie miała w tym momencie, a nie będę Wam mówił jaką kartę, natomiast no niezbyt dobrą, więc ja się biorę za składanie tego wszystkiego. Wiku wybrała sobie sama obudowę, powiedziała, że chce Be Quieta, powiedziała, że chce Silent Base'a. No to się nie upierałem, stwierdziłem, że jak Be Quiet, no to w takim razie jeszcze musi wlecieć Silent Loop. No i akurat padło też na zasilacz od MSI, płytę od Asusa, kostki od Goodrama, no i dysk 4 TB, żeby miała dziewczyna miejsce na gierki. Jeszcze z tej starszej serii, o jest zakurzony. Mimo że wiem, że już wyszła nowa, ale jeszcze stara seria, 4 TB, czas to złożyć. Pierwotnie chciałem Wiktorii zmontować coś takiego, tylko że ta płyta była niedostępna w momencie, w którym ją zamawiałem. To jest Tomahawk od MSI-a. Bardzo mi się ta płyta podoba, testowałem ją, mam też swoją taką płytę właśnie pod różne testy, sparowaną z chłodzeniem od Silver Monkey, tym w ogóle tanim. Natomiast powiem Wam, że tu właśnie pod tym chłodzeniem jest Ryzen 7 908, znaczy 9800, no właśnie X3D. I ten zestaw naprawdę bardzo fajnie działa, no ale że nie było tej płyty, to właśnie teraz mam tutaj możliwość porównać 1 do 1 i powiem Wam, że ten tafik bardzo, bardzo też fajny, bardzo przyjemny. Troszeczkę inny, bo tu jest wykończenie matowe, tu jest wykończenie bardziej błyszczące. Natomiast tak, wiem, że to jest bardzo subiektywne, ale tak trzymając dosłownie rękę na jednej płycie, po prostu podnosząc ją, tafik jest trochę lżejszy, Nie, nawet powiedziałbym, że jest dużo lżejszy, ale jest jakiś taki, nie wiem, sztywniejszy. Więc jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, to no są tu takie ciekawe różnice. I szczerze nie pamiętam różnicy cenowej między tymi płytami, ale MSI dużo wydaje się być bardziej zaawansowana, dużo bardziej wydaje się być premium. Natomiast Tafik, jakby to powiedzieć, to jest takie coś na zasadzie pięcioletnie auto premium versus nowe auto trochę niższej klasy z salonu. <laughs> Tak bym to porównał bezpośrednio. No nic, złożymy, zobaczymy. W każdym razie chciałem tylko się podzielić takimi pierwszymi wrażeniami, bo akurat nie miałem tych płyt obok siebie, a wiem, że to są bezpośredni konkurenci, więc wiem, że niektórzy z Was mogą mieć dylemat, czy Tomahawk, czy TUF. Jeśli chodzi o RAM, padło na 64 giga, no żeby był święty spokój. Może nie są jakieś super ekstra szybkie, ale też wiem z doświadczenia, że po prostu te procesory często i tak tych kości nie obsługują szybszych, więc bez sensu. A różnice wydajności są tak śmieszne, że właściwie żadne. Wiku w ogóle miała teraz, jak używała swojego prywatnego komputera, to na DDR4 leciała przez chyba 3 lata na 2133, bo nikt jej tam nie włączył tego w ogóle XMP i nawet tego nie czuła, także to jest i tak przeskok taki, że dziewczyna po prostu oszaleje. Aha, i co najważniejsze, to jest komputer w ogóle, który wy zasponsorowaliście Wiktorii, w sensie nie wy, moi widzowie, ale być może wy, widzowie, którzy tu przyszliście od Wiktorii, więc też no serdeczne dzięki, bo jakby nie patrzeć, to za wasze ciężko zarobione szekle się ten komputer składa, abyście mieli no lepsze wrażenia ze streamingu. Także ode mnie i od Wiku serdeczne dzięki, że mogliśmy ten komputer złożyć, zrealizować, no i że Wiku będzie mogła na bardzo fajnym sprzęcie teraz streamować. Myślę, że bez najmniejszych kompleksów. Uwielbiam składać komputery w dużych obudowach. Wiku też no nie ma niestety jakichś, że tak powiem, zbyt dużych ciągotek do tego, aby w takim sprzęcie często sprzątać i go odkurzać, więc po prostu ja wiem, że czym większa obudowa, tym lepiej, bo będzie większy margines błędu, jak się to wszystko zapcha kurzem i przestanie po prostu funkcjonować tak jak trzeba. Stąd duża, cicha, wyciszona obudowa, Silent Wingsy. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę konfiguracja przewiewna. No o tym się oczywiście przekonamy później. Tak sobie podłączam tutaj właśnie front panel i taka mi się przypomniała anegdota, że jak byłem dzieciakiem, to ja tego front panelu nigdy nie używałem, bo on nigdy nie działał. I potem przez długi czas w ogóle, <laughs> przez to, że u mnie to nie działało za dzieciaka, to jakby nie wiem czemu, ale mi się wbiło do łba, że nie ma sensu tego podłączać, bo z tego nikt nie korzysta, nie? I pamiętam, jak składałem komputery gdzieś tam dla pierwszych jakichś tam znajomych czy kogoś i oni wszyscy, ale to co, to nie działa tutaj, to jest zepsute? I mówię, nie, no jakby działa, tylko po co ci to, nie?
I potem takie miałem, ej, ale to jest głupie, przecież to, że ja tego nigdy nie używałem, bo mi to nie działało, to nie oznacza, że inni tego nie będą używać. No, także taka ciekawostka. Mój wewnętrzny perfekcjonista bardzo cierpi, że wkładam zasilacz MSI do obudowy Be Quieta, jakoś mi się to w ogóle nie spina. Natomiast bardzo mi się podoba zasilacz MSI-a, MPG, mega ciężki, bardzo fajny i bardzo mi się podoba jakość tych przewodów. No i fajnie, że to będzie prosty montaż, bo no, relatywnie mało jest tych przewodów, będzie bardzo łatwo je poprowadzić. No i też nie trzeba się to jakoś bardzo spuszczać nad designem i układaniem tego wszystkiego, bo Wiikuu i tak nie będzie zaglądała do środka. Niby jest szyba, ale wystarczy, że to będzie estetyczne. Nie ma tu żadnych ozdobnych przewodów, więc powinno się łatwo to układać. Taktyczny błąd. Zamyśliłem się i zamontowałem zasilacz, a nie wpiąłem do niego przewodów. Ale okazuje się, że gdyby Wam się też tak zdarzyło i byście się zamyślili, to nie ma tragedii. No poza tym, że jest tutaj ciemno i mało widać, to ręka bez problemu wchodzi, więc da się te przewody tu popodłączać. Ale polecam to sobie zrobić mimo wszystko wcześniej, jednak przed zamontowaniem zasilacza, bo jest dużo wygodniej. No i tutaj to już czuć, że jest premium, proszę bardzo. Nawet tutaj dorzucili coolant do chłodzenia. Zestawik montażowy. Developed in Germany. No, czyli wiadomo, że będzie jakościowe. Chłodnica dosyć lekka, nawet taka zaskakująco lekka. Ale grunt, żeby działało wydajnie. Już się bałem, że to będzie jakaś lipa z tym mocowaniem chłodzenia wodnego, ale nie, nawet ktoś to przemyślał sensownie, to się tak całkiem fajnie wysuwa, nie trzeba tego demontować, ja już się bałem, że trzeba będzie cały top usunąć. Tutaj dwie śrubeczki, tu jedna, tu druga, to się wysuwa, o właśnie. O, nawet jest taki lekki zapas. Tu się dopasowuje chłodzenie, no to mi się podoba, to jest bardzo praktyczne. Szybko się zamontuje chłodzenie wodne. No i fajnie wyszło, podoba mi się. Spoko to wymyśliłem. Pasuje to bardzo dobrze. Tu sobie założymy blokopompkę, no i będzie pięknie. No dobra, mielibyśmy to. Przód wygląda tak. Tu wyprowadziłem sobie przewody do karty, no bo wiadomo, ona będzie później i nie wiem dokładnie, ile będzie ich potrzeba, także nie są spięte. A jeżeli chodzi o tył, no to very basic cable management, no ale oczywiście z uwagi na to, że jeszcze karta nie jest, no wydaje mi się, że spoko, no to by tu można było troszkę poprawić. Tu są przewody tak, tu są tak, wszystko jest spięte, nic się nie rusza. Tu jeszcze opaskę jedną dam. No i gitara, nie? No co by tu więcej Dobrze wyszło chyba. Ale czekam na Wasze zdanie w komentarzu. No, dołożyłem dosłownie jeszcze 3 opaski. Wydaje mi się, że jest naprawdę elegancko. Nie ma się do czego doczepić. No tu by można było jeszcze troszkę poprawić, czy tutaj, ale tu już nikt z tego strzelał nie będzie. Także zamykamy. I pytanie, czy się... O, bezproblemowo. Nic tutaj nie haczy, nic nie wadzi. Muszę tylko jeszcze go pięknie przetrzeć, żeby nie było żadnych śladów paluchów, bo trochę się niestety palcuje ta obudowa. No i brudzi też blat. Patrzcie, jakie mi to zrobiła. No to co, szanowni państwo, komisyjnie sprzęt podłączony, coś tam się świeci, więc chyba zasilanie nawet jest. No i odpalmy go, czy to w ogóle działa. A nawet nie wiedziałem, że on tu ma takie RGB. To chłodzenie głośniej nie jest, ale tu mamy sterowanko jeszcze, które chyba nie działa. Chyba go nie podłączyłem. Ale poczekajmy, czy będzie obraz, bo ja nawet nie wiem, czy ten Ryzen ma Integrę. No chyba ma. No. No i działa. Czyli ma Integrę, czyli bardzo dobrze. No 400, no 500 obrotów, tu niecałe 800, pompka 2700, czyli gitara. Jest cichutki. Na procesorze 39 stopni, czyli jest założony dobrze. Dobra, zapisujemy i ogień. Dobra, butuję instalkę, czyli chyba jest gitara. Ja wrzucam Windowsa i widzimy się u Wiku, tam dokończymy sobie resztę. Szanowni Państwo, przyjechaliśmy w końcu do córeczki mojej kochanej, pięknej, która stoi właśnie za kamerą.
Dzień dobry.
I mamy możliwość w końcu przełożyć kartę. Okazuje się, że to jest wersja 8 GB. To jest RTX 4060 Titanium 8 GB. Więc żaden szał, ale też żaden wstyd. Na pewno ze strony procesora, ze strony ogólnie całego sprzętu jest to ogromny progres, a karta musi wytrzymać tymczasowo. Jak widzowie szanowni odpowiednią ilość donate'ów wpłacą i się odpowiednia suma uzbiera, to podmienimy to prawdopodobnie na 50-80 i będzie komp na spokojnie, myślę, kolejne 3 lata, bez zająknięcia. Więc ja nurkuję pod biurko, zamontować kartę, to będzie dosłownie chwilka. No i odpalamy. Ile przewodów trzeba do streamowania? No okazuje się, że całkiem sporo. Nie wiem dokładnie, czego Wiku używa, ale mamy tak. U góry dwa USB zużyte plus RJ. Tu wchodzi USB typu C, tu mamy Camlinka i trzy inne USB-ki, czyli to jest 4, 5, 6, no 6 USB-ków zużytych i jeden USB typu C. Ale nic nie jest... A nie, coś tam też wpięła. Cwaniara, już tam coś wpięła. Jakieś dongle. A to wolisz, że mieć tutaj? Nie chcesz mieć ich z tyłu?
Mogą być z tyłu, ale nie wiem, czy mikrofon sięgnie.
Mhm.
No dobra. No i ja już za bałagan nie odpowiadam.
5 minutes later.
Ja już za bałagan nie odpowiadam. Odpaliliśmy kompa, trochę to trwało, nie wiem, czy to była kwestia tego, że jakieś tam były update'y przerwane w tle. Nie ma internetu. Zaraz będziemy rozwiązywać tą kwestię. Na ten moment niech się zainstalują te wszystkie rzeczy. Zrobimy update BIOSu. Już tu dostałem... A nie, pendrive jest w komputerze. Zrobimy update BIOSu, no i musimy jeszcze sprawdzić napięcia, bo nie wiem czemu, ale dosyć wysokie temperatury były na procesorze. Update komisyjnie mamy
Dzień dobry.
10 kwietnia, czyli ja tu byłem jakoś ponad tydzień temu. Wymieniliśmy RAM. Aktualnie są tutaj kości Ares, nie pamiętam, to były XPG, tak? XPG?
Tak.
Tak, to są w każdym razie chyba XPG Aresy i 32 giga i dopiero one działają. Wiku zgłaszała problem z Valorantem, z gdzieś tam z Riotem, z mrygającymi gdzieś tam ekranami, wygaszaniem, jakimiś dziwnymi historiami, nie działała kamera.
Z Riotem ogólnie.
W sensie nie chciała się od razu odpalać, teraz startuje od razu. Ciężko będzie nam teraz powiedzieć dokładnie, czy to była i płyta, i RAM, i się po prostu te rzeczy gdzieś tam wymieniały. Natomiast jest teraz płyta MSI, jest RAM ten właśnie Ares i nie ma żadnych problemów, tak?
Wszystko dobrze.
No, więc ja robię po prostu update, żebyście mieli świadomość, że gdyby ktoś chciał taki sam zestaw, to ja go nie będę polecał z ramami od Goodrama, tylko właśnie z Aresami i z MSI-em, bo jednak nic nie mam do Asusa, ale na wszelki wypadek. Robimy update BIOSu, właściwie to on się już prawie kończy, ale niestety się obawiam, że będziemy musieli wyłączyć profil Expo, bo komputer się strasznie długo uruchamia. Expo samo w sobie działa, chociaż jeszcze nie wiadomo, jak będzie w grach, czy będzie stabilny, więc ustawienia Expo trzyma, ale uruchamia się strasznie długo, więc mniejsze zło, albo ustawimy sobie ręcznie timingi i zegar i pewnie raczej poniżej 6000. Na razie ma być stabilnie, ma być chłodno, no i relatywnie cicho, chociaż cicho to w miarę nawet jest. Czas szybko leci przy dobrej zabawie. Niestety, ale ja muszę się zawijać, a tu się jeszcze 1000 rzeczy musi pobrać. Ale nie zmieniło się zbyt dużo, jeżeli chodzi o temperatury. Mamy maksymalnie 84 stopnie. Jest wgrany nowy BIOS. Teoretycznie ma napięcie takie, jakie widać, czyli no po prostu standardowe. Więc podejrzewam, że te ustawienia, a właściwie te wyniki, no są maślane, wynikają z po prostu wydajności tego chłodzenia i konfiguracji setupu. Nie jest najgłośniej, posłuchajcie.
Także myślę, że gdyby to była nawet maksymalna głośność, to jest absolutnie znośnie. Wszystko jest wstępnie skonfigurowane, to się oczywiście jeszcze jakieś tam drivery muszą dograć, aktualizacje się muszą zaktualizować. I pewnie kiedy odpalisz streama pierwszego?
Dzisiaj chciałam.
No, to jak się tego wszystko pobierze, no to będzie można odpalać. To ja sobie od razu zobaczę. No, także szanowni widzowie, dziękuję Wam za uwagę i za oglądanie dzisiejszego odcinka, takiego bardzo luźnego i bardzo vlogowego, spontanicznego. Linki do sprzętu, gdybyście szukali, gdybyście marzyli o takim samym komputerze, jak ma Wiikuu, odnajdziecie w opisie tego materiału. A ja dziękuję, kłaniam się serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na wszystkich kanałach. Na razie.